Siema, niedawno zakupiłem sobie Amazfit T‑Rex 3 i jest to parę nowych bajerów. Może na przykład jest taki asystent mowy. Show me pie. No i tu pokazuję pie, ja nawet nie wiem, gdzie mam tą opcję, bo zawsze robię to w ten sposób. Dzisiaj mam 164, ok. Pyk. A, czekaj, to się włącza tutaj. Przez przytrzymanie bodajże. Nie, tu przez przytrzymanie. Nie, to jest latareczka. Jest taka opcja i jest nawet kilka trybów. O, kilka jasności i czerwone. Ja lubię czerwone. Co jest jeszcze nowego? Wyłączyłem. Teraz nie umiem wyłączyć. O, przytrzymanie. Dobra, mamy. Back. W tym asystencie mowy można też parę innych rzeczy ustawić. Biocharge to też jest nowe. Dzisiaj się budziłem z 90. View App in the mobile. To jest w ogóle śmieszne. Klika się tu i na komórce się zmienia na Biocharge. Tylko musi się sparować. To w tym momencie mi się najwyraźniej telefon mi to rozłączył, ale powinno się przełączyć automatycznie wtedy na tą zakładkę. I to jest śmieszne, bo tu pokazuje, ile się zrecharge'owałem w nocy, a później jaki jest spadek. Tutaj chwilę zdjąłem, później jest większy spadek, jak jest trening. Spróbujmy inny dzień, gdzie mam jakiś mocny trening, o tańczenie i bieganie długie, ale lekkie. To chyba są drzemki. Trening, patrzcie jaki spadek. No to był bardzo intensywny piątkowy trening Hyroxowy. I pokazuje od ilu do ilu to się zrobiło, więc to jest taka nowość. Co jeszcze mamy nowego w ramach nowszej komórki? Od niedawna są tutaj dostępne, ile kalorii spaliłem tego dnia. Ale muszę powiedzieć, że to jest dosyć słabe. Ja nie używam tego, ja używam aplikacji Google Fit, która mi pokazuje dużo mniejszą tą wartość, a liczy to na podstawie tętna z całego dnia. Dobra, niech się synchronizuje. 2200. Jak na godzinę 20. Więc całkiem spoko.
Kolejną nowością tutaj jest zmienność tętna, tak zwany HRV, czyli jak szybko tętno reaguje, jaka jest zmienność tego, jak szybko to tętno reaguje. Jest, ok, jest o bezdechach, to też jest śmieszne. I jakie tam jest ryzyko? No średnio 2 razy na godzinę podejrzenie bezdechu, czyli niezbyt, to nie jest niezbyt duże. Tak naprawdę. Więc spokojnie. Mam też temperaturę, jaki jest tam zakres tych temperatur. Mam optymalne, bo to jest na wierzchu ręki. Czas snu 5:57, <laughs> coś tu mi się nie zgadza. Głęboki sen, obciążenie wysiłkowe, stan treningu, to wszystko było. Stopień zmęczenia, poziom sprawności, wszystko to było tutaj. No, testuję stres, ale mówiąc szczerze, bez sensu to działa, bo nie powinien tyle pokazywać. No tutaj 2 luty coś tam pokazał więcej, więc niezbyt pokazuje dobrze, bo szczególnie miałem ostatnio taki bardzo stresowy dzień, co słabo spałem, a mimo to wszystko to pokazało, że jest w miarę normalnie. To jest bzdurą. No tam cykl miesiączki dla kobiet też takie sobie. Co tutaj jest nowego? W snu. W snu też nie ma nic nowego. Drzemki są lepiej teraz pokazywane, no. Czerwone. A, czerwone to było obudzenia. No widzicie, mam pewne obudzenia, długości snu, tętno podczas snu. Nowy zegarek pokazuje mi niższe tętno niż stary, o tak o 5 w nocy, więc całkiem spoko. Hipopnea, czyli problemy z oddychaniem, to jestem na pomarańczowym, czyli jest jakieś tam podejrzenie, ale nie ma tragedii. Częstość oddechów na minutę. Minutę? Ja nie wiem na co. Wysiłku nie ma też żadnych nowych tutaj opcji tak naprawdę. Więc co tutaj jeszcze mamy? W ćwiczenia też nic nie ma nowego. Moje rekordy. Tutaj są rowery, wspinaczka, pływanie. Nie próbowałem tych wszystkich nowych opcji. Teoretycznie teraz w pływaniu nawet może wykrywać nurkowanie. Ten zegarek nowy też ma jakieś bajery przy nurkowaniu. Ok, VO2 Maxy. Ciekawe, czy pokazuje wykres. No, pokazuje o 6 miesięcy wykres. Jest ciekawe, bo na starym zegarku pokazywało mi, w ogóle w listopadzie biegłem maraton i to był pik mojej formy, aczkolwiek tu widzicie spadki, nie? Podejrzewam, że było mniej treningów na zewnątrz, no bo listopad, październik taki sobie. Zepp. Jest fajna integracja treningów w Zeppie, gdzie on ci krzyczy, jak jest tętno za niskie albo za wysokie, więc w jakichś long runach czy coś to jest wyjątkowo. Zepp Aura, w ogóle nie korzystam z tych pomagaczy spania, więc tak by się prasował ten nowy zegarek, jeśli chodzi o aplikację.
Co my tutaj jeszcze mamy takiego wyjątkowo nowego? Jakieś tam HRV jest. O, to jest ten Zepp Coach. O, tutaj teraz mam bieganie. Więc jak to uruchomię. A, ok, na treadmill, free mode. O, to widzicie. Pokazuje mniej więcej, jak ten trening będzie wyglądać. I pokazuje, to widzicie, to na górze jest za niskie tętno, w zielonym ma być i jest później za wysokie. Więc no, zaraz się synchronizuje. Dobra, ja chcę discard zrobić. Discard, dobra. Co jeszcze nowego? Dobra. Jest parę nowych trybów. Lepiej zlicza skakankę. Lepiej zmienia treadmill i w treadmillu można podać, że się biegnie stałą prędkością lub zmienną prędkością. Wtedy po prostu jest lepsze. Są jakieś wsparcie Hyroxowego wyścigu, gdzie ułatwia niepomylenie, że zbliżamy się do 1 kilometru. Czyli nie przebiegnie się tych kółek dwóch, trzech pomyłkowo. Jest tam parę, parę, parę więcej. Co jest ciekawą rzeczą, jest multisport. Można w multisporcie, jak się na przykład pod Hyroxa trenuję i raz biegnę, a raz jakąś wytrzymałościową stację, to sobie mogę zmieniać, bo chcę mieć wszystkie kilometry zarejestrowane, ile w ciągu roku przebiegłem, więc tak naprawdę w multisporcie mogę sobie to lepiej zmieniać. Więc to też mi się podoba. Co jeszcze tu nowego było? W sumie nic. Dobra. Biocharge to już pokazywałem, mapy offline. No, positioning, ale jakieś tam mapy offline są. Nawet można prosić o wyznaczenie drogi gdzieś ten zegarek. Zepp Coacha to już Wam pokazałem, to są te treningi. Jedyne co wymusza, że ma się biegać 4 razy w tygodniu. A ja robię Hyroxowe rzeczy, nie tylko biegowe, więc 3 dni w tygodniu plus 2 razy Hyrox plus siłowy plus coś tam jest wystarczające. No, Blood Oxygen nie jest super świetna tutaj. O, tu jest PAI, Stress, Sleep, kompasy, barometry, membership card, czyli można zeskanować jakieś karty lojalnościowe do skanowania w, nie wiem, gdzie na przykład w Lidlu, innych rzeczach. Nie sprawdzałem, jakie typy QR kodów innych obsługuje. Zepp Flow to jest ten asystent, do którego się mówi, medytacja też to jest nowe, HRV to już pokazywałem w More. O, jakieś kolejne pierdoły. Ja mam po angielsku, no bo nie interesuje mnie to. Te dziwne tłumaczenia. Ok, tarcza chyba mam tą pudełkową dla tego modelu. I tu mamy Biocharge, treningi, tu mamy naładowanie, heart rate, HRV po lewej. Zmienność HRV mówi o zmęczeniu.
Więc o, mamy też minus 2 stopnie, 11 km na godzinę wiatr, 81, czyli taki basicowe. Więc generalnie w zegarku się zmieniło sporo, ale nie wszystko. Także tyle, elo.